Dziś Fortnite wystartował piąty rozdział. Sprawdzimy większość nowości. Oglądajcie film do końca i zostawcie łapkę i suba. Ja już jestem w busie i nie mam kompletnie pojęcia, gdzie mam polecieć. Ja sobie grałem jedną, dwie gry wcześniej i sobie odblokowałem tą zimę. Ale widzowie, polecimy chyba sobie na te... No na te coś dziwne, na te znaczki. Nie wiem kompletnie, co to jest, ale wydaje mi się, że jak polecę na ten znaczek, to będzie git. Nie poleciał, więc naprawdę git. A my mamy, widzowie, skrzyneczkę, otwieramy ją sobie i dostajemy wszechstronny karabin szturmowy napastnik. Okej. Okay. Ja już grałem i powiem wam tylko tyle, że ten karabin jest dosyć mocny. Naprawdę jest mega fajny, mi się podoba. Tutaj jest kolejna skrzynka i co z niej będzie? I dostajemy z niej S M G-ka jakiegoś. Okej. Biegaj i strzelaj, automatyczna furia. A, dobra. Że karabiny są, dobra, to to jest to. A to jest strzelba, no tak. Mm. I mamy snajperkę. Aha, i to jest po prostu to. A to widzowie, następnym razem polecimy na to. A w zasadzie to w następnej grze polecimy na to. Postanawiam, idziemy na tą miejscówkę, co jest właśnie tam. I no, ładnie na razie ta gra się prezentuje. I tutaj mamy ten medalion, coś takiego to chyba jest. Nie pamiętam, ale to się chyba tak nazywało, medalion. To chyba jakiś boss jest do tego. Bo tak to by mnie chyba nie atakowali. I tu jest jakiś gracz przecież. Tak. A nie, to nie jest gracz. Y, nie wiem kompletnie, co tu się dzieje. Kamera, no nie. Oho, chyba jest to boss. Oho. Idziesz? Aha, że mu się H P regeneruje, nieźle.
O kurde, może lepiej ja odejdę trochę od nich. Dobra. Co to było? Co to jest? Pistolet maszynowy Hiper Valerii. Biorę to za M K. Jak to w ogóle strzela? Ale to ciche, to ma taki mega dziwny dźwięk. Jakie to ma w ogóle obrażenia? siedemnaście. Ale nie, broń wydaje się mega fajna, ale strasznie cicha. Ja do takich widzowie broni, tak wam powiem, nie jestem przyzwyczajony w Fortnite. Oho, co to jest? Co to jest za klejnot? Właśnie po to tu przyszedłem, to jest ten medalion. Jestem bardzo ciekaw, co on robi. Dobra, zobaczmy, co to jest. Weźmy tą apteczkę. I me- obszar twojego położenia został ujawniony. Aha. To chyba niedobrze, że został ujawniony. Aha, że tym otwieram to. Ale jestem ciekaw, co dokładnie to tak robi to. Te medaliony. Nie mam kompletnie pojęcia, co te medaliony robią, ale w trakcie gry pistolet... Dobra, ten pistolet mi się na razie nie przyda. Tutaj mamy wszechstronna strzelba automatyczna Furia, dobra. Więc git. I tutaj mamy yy, nic, więc bierzemy apteczkę i lecimy, widzowie, sobie od razu do strefy. Jest jakieś auto, tylko czy ja tym mogę jeździć? Mogę tym jeździć! Nieźle, od kiedy takie auto są w Fortnite? Co jest? Oho, wyspa się pojawiła. To może pójdę tam, bo... Chociaż nie, bo z tego leci chyba mityczna M K, a my mamy, widzowie, S M G K, więc M K mi totalnie nie jest potrzebna, ale ja nie wiem, gdzie tu są gracze. Jest, to jest piętnaście osób, a ja w ogóle nie mam żadnego fraga. Ja nie wiem kompletnie, o co tu chodzi. Długo sobie w niej nie postali... postali, postali... Wiecie, o co mi chodzi? No i czekamy na następną strefę. Jedziemy na nich. Jest auto z Rocket League'a, więc to też git. Dobra, schodzę z tego jeepa, czy co to jest? Gdzie tu są ci ludzie? W krzaku nikogo nie ma. Tam się klepią, okej, on do tego strzela. O, to jest już jakiś... Dobra, dostał sto dziesięć. Ta snajperka jest naprawdę mocna. Ale ktoś tam do niego klepał jakby... Z pleców. Oho, oho. Był, był, był ktoś. Dobra, tam się klepią, tam się klepią. Ta, klepią się. Lecimy, widzowie, na nich. Oho.
Dostał sto dziesięć. Dobra! Leżysz! Ta snajperka, widzowie, jest po prostu przemocna. Ja już, widzowie, tą snajperkę uwielbiam. Zjedzmy sobie tą apteczkę. Idziemy po lód tego ziomka, tylko może ja lepiej sobie pompę wezmę. I sobie, o, wezmę biga. Oho, klepią się. Nie, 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 dobra. Okej. Snajperkę przeładuję tylko do kogo? Plecy, no nie wytrzymam. Każdy do mnie wali. Dobra, ten ziomuś miał lepszą snajperkę. No nie wytrzymam. Co on robi? Co jest? Czemu ja nie mogę skoczyć na niego? Dobra! Leży! Piję biga szybko. Piję szybko biga. Biorę sobie ją, buduję się. Biorę apteczkę tako. Medaliony. Jest coś, jest, jest, jest tu też coś takiego mitycznego. Mogę ten medalion wziąć? No, no, traf mi na niego. Dobra, mogę, mam dwa medaliony. Nie mam pojęcia, co one mi dają, ale biorę je. Snajperka lepsza, biorę. Tam jest ten chłop. A ja go nie chcę atakować. Biorę sobie lód tego gościa. Co on tu miał ciekawego? Miał ten grappler, ale to ja nie mam za co wziąć tego grapplera. Ja wolę mieć tą tarczę. Teraz widzieliście, jak ta tarcza mnie praktycznie uratowała. Nie mam strefy, więc trochę słabo. Muszę się tutaj przebudować. Tutaj o najlepiej. I jestem już w strefie, w strefie. I mam kolejną strefę, okej. Tarcza. Dobra, widzowie, trzeba to jakoś wykombinować.
Dobra, moja ściana. Dostał mega. Ja też dostałem. Apteczka szybko jakaś. Full jest. Tylko nie ma tego ziomka. On coś tam kombinuje na tej górze. Ja go w sumie skolapsować bym mógł. Dobra, robię to tak, widzowie. Okej. Chłop na górze jest. Tylko niech wychyli. To dwie bomby i go nie ma. Dobra! Mamy to, widzowie, mamy wina! Ja mam pierwszego wina w tym sezonie w trzeciej gierce i pierwszego wina w tym odcinku. W odcinku pierwszym z tego nowego, nie wiem, jest po prostu przepięknie. Widzowie, mamy wygraną, yy, a wy oczywiście możecie zjechać na dół, zostawić łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, wbijamy dziesięć tysięcy subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku. I piękna parasolka. Cześć!